Orzech włoski z własnych nasion, czyli orzechów. W większości owocują one po dziesięciu latach, a niektóre nawet wcale. Dlaczego? Co musimy zrobić, aby mieć takie plony już po czterech latach? Tak, dobrze słyszycie. Tylko w jednym, jedynym wypadku możemy jeść pierwsze owoce już po czterech latach z sadzonki samodzielnie wyhodowanej z orzecha. Czy to jest możliwe? Tak, tylko trzeba znać kilka niuansów takiej uprawy. Chcecie wiedzieć jakich? W najbliższym czasie przygotuję dokładny opis, tak krok po kroku, jak to zrobić. Zapraszam za kilka dni.